Cześć, z tej strony Czarny Baron, witam w trzecim odcinku serii Minecraft z Baronem. Dzisiaj zbudujemy chatę, bo w tej budzie nie będę przecież mieszkał, no nie. Już nie przesadzajmy, no. Okej, siekiera na razie nie potrzebuję. Chata będzie oczywiście na wyspie, bo ja wyspy nie odpuszczę. Ja się boję, że jak na tą wyspę wejdę, to ona po prostu zniknie. Wiecie, jaki mam świat jakiś dziwaczny. Aha, jakby co, to ten słup z kobla to jest takie fajne zejście do jaskini. Znalazłem. Tak, do tej, co wczoraj chodziliśmy. Z góry przepraszam za te wszystkie yy, szumy i tak dalej. Szumy. To, że Rysiula prawie nie było słychać. No ale oczywiście, jak zwykle jestem taki tępy i zapomniałem sprawdzić, czy będą mikrofony dobrze ustawione. Ojej, jak tam wleźć? Tak, w przyszłości to ja chyba schody tam zrobię. O, wiem. O, o, dobra. Idę po wodę, bo... Tak, ten odcinek też zapewne będzie trochę długowaty. Oczywiście, jeśli nie znajdę opcji przyspieszania. W co jednak wątpię. Bo jeszcze tego wszystkiego nie ogarnąłem. Myślę, że dzisiaj już będzie tylko jeden odcinek, gdyż iż, ponieważ mam tutaj robotę, bo jestem na wiosce. To i tak cud, że na tym komputerze da się cokolwiek nagrać.
No okej, to idziemy na... O Jezu Maria. Minecraft, przerażasz mnie. Wiem, że te schodki będą brzydkie, ale to z czasem się wszystko poprawi. Najpierw dom. Hmm. Oj, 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 no. No, jesteśmy na wyspie. Teren musimy trochę poprawić, bo nie podoba mi się takie coś. Troszeczkę. Nie pytajcie się nawet, skąd mam tyle dirta, bo wam nie powiem. Nie cheatowałem, od razu uprzedzam. Bo cheaterstwo to według mnie jest... <clears throat> Nie będę się wyrażał takimi słowami. Bo doskonale wiem, jak to jest oglądać filmik i jak ktoś przyklina, mama wejdzie do pokoju. Wtedy jest przerubane. Ech, wolałem chyba wyspę na wodzie budować. Nie bałem się, że, te, że spadnę przynajmniej. A no właśnie, skoro już o spadaniu mowa, to tak na wszelki wyleję. Mam nadzieję, że jutro pojawi się odcinek, chociaż nie jestem pewien, ile będę miał roboty. Bardzo ciekawe, jak buduję wyspę. Dobra, zrobimy wyspę i będę wam po trochu później pokazywał, jak ten domek powstawał, bo to nie ma sensu całego budować na filmie. Za dużo roboty i miejsca. A, a bardzo bym się ucieszył, gdyby ten film udało mi się wepchnąć w jednym odcinku. Tak wyjątkowo.
Nie bójcie się, do jaskini jeszcze wrócimy, może nawet w następnym odcinku, o ile nie będziemy robić czegoś innego. Dobra, lecimy zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Hmm. No jeszcze troszeczkę to zaokrąglę, ale to już pewnie będzie poza filmem. O, moja pierwsza baza. Tak, zapewne trochę większe niż pamiętacie, ale to robiłem trochę chyba poza odcinkiem. A więc cóż, cięcie i do zobaczenia, jak już zbuduję część chatki.